Cześć, witajcie, z tej strony ja, Mikalo, witam was w kolejnym odcinku z BlockstarPlanet, a dzisiaj mamy znowu aktualizację. Jeżeli lubicie filmy z aktualizacji, zostawcie pod tym filmem łapkę w górę. Jeżeli nie lubicie, jak prowadzę aktualizację, to zostawcie łapkę w dół. Dziękuję! I tak, mamy dzisiaj kolejną aktualizację, jest ona bardzo malutka, bardzo. I ona jest właśnie dotycząca tych arbuzów, ponieważ jak mówiłem, właśnie dziwiłem się, czemu ich nie ma i wiedziałem, że właśnie w czwartek dodadzą pewnie te arbuzy i dodali nie tylko je, więc zobaczycie zaraz, e, więc przechodzimy od razu do tego, ale pozdrowię kilka osób za uśmiechy, bo dawno, dawno tego nie robiłem, więc to teraz zrobię, więc utalentowany twórca, Lilia Wodna, Kość Psa, Black Wings, Spiritowa dwa, It Shadow, Lusia, Miały X D. Dziękuję wam wszystkim za uśmiechy, bardzo wam dziękuję za wbijanie mi poziomu, mamy prawie sto milionów, naprawdę wszystko zasługa wasza, dziękuję, kaca dla was, serduszko wielkie dla was. No więc dobra, prowadzono tylko i wyłącznie klocki, ale na początku przechodzimy do poczty, żeby przeczytać właśnie wiadomość. A jeszcze dodam, że możecie napisać w komentarzach, jak u was w szkole, jakie oceny i tak dalej. I mamy wiadomość od Penny Pandory, nowe klocki w sklepie. Są właśnie te trzy klocki, niektóre dni są po prostu lepsze niż inne, więc chcę sprawić, by twój dzień taki był, udostępniając w sklepie trzy nowe, niesamowite klocki. Oto one. Klocek warstwowy, w połowie czarny, w połowie dający się przekolorować, pokolorować. Możliwość jest bez końca. To jest właśnie ten czarny, biały, naprawdę fajniutki. Zobaczymy, jak będzie zastosowanie. Otoczaki i trawa. Przedawne ruiny, porośnięte trawą zamczyska, trawiaste mury, hurra! To jest ten, niezbyt jestem zadowolony, ale jest spoko. Arbuz, nic dodać, nic ująć. Mam nadzieję, że teraz wszystkie światy parkouru będą zrobione z arbuza. Um, no tak, to mi się bardzo podoba, fajniutki do parkouru. Arbuz, no spoko, on taki, taki, taki no, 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 no spoko, no. <laughs> Nic dodać, nic ująć. To taki słaby, bo ja tego nie będę chyba używał, ale dla światów czatów to na pewno będzie fajne. Więc co ja bym chciał zobaczyć w sklepie? No to bym chciał zobaczyć w sklepie klocek. Na przykład chciałbym zobaczyć na przykład klocek diamentu. Um, taki niebieski byłby, naprawdę byłby bardzo fajny i ładny na przykład. I chciałbym jeszcze, żeby były na przykład klocek tęczy. Taki klocek, żeby po prostu byłby tęczowy z po prostu wszystkich kolorów tęczy. I to byłoby też na, naprawdę bardzo ciekawe. No dobra, więc uwaga, zobaczymy, ile kosztują. Uwaga, uwaga. Otoczaki i trawa piętnaście diamentów, warstwa osiem tysięcy, no bo dosyć drogo. I arbuz trzy i pół tysiąca. I wow! Pierwsza aktualizacja bez V I P-a, wow! Naprawdę y, chyba wszyscy się będą cieszyć z tej aktualizacji, no bo każdy może sobie pozwolić na te klocki. E, chociaż no mógłbym troszeczkę mm, tutaj zmienić, bo patrzcie, mam piętnaście diamentów. Ale no nie trzeba V I P-a, nie trzeba V I P-a, więc jest to aktualizacja dla graczy bez V I P-a, ale naprawdę, jej, super, naprawdę, najlepsza aktualizacja na świecie, dla was oczywiście, ci, ci, co nie mają V I P-a, więc warstwa osiem tysięcy, dosyć drogie, ale dosyć nietypowe, bo nie ma takich klocków warstwowych, więc dosyć cena opcjonalna, ale mogło być to kosztować tak sześć tysięcy, to byłoby ok. Arbuz trzy i pół tysiąca, grafika nie powala, ale w sumie nie zrobiłbym lepszej. No, cena taka jest ok.
Otoczaki, trawa. Trochę za drogie moim zdaniem, tak powinno dziesięć diamentów kosztować, byłoby dosyć ok. A najlepiej nie za diamenty. No więc sprawdzimy sobie, jak wyglądają te, jakby, jak wyglądają te klocki, e, czy mają jakieś właściwości, e, czy po prostu, no, można, jak, jak można je kolorować. Więc przy-, przygotujmy sobie je, klocuszki, otoczaki i trawa, klocki oraz arbuz. No to postawmy sobie te klocki, ok, tu jest to, tutaj to, a tu jest arbuz. Jak to wygląda? No wygląda bardzo ładnie. Tutaj tak wygląda arbuzik, tutaj tak wygląda te otoczaki i trawa, a tak wygląda warstwa. Dobra. Otoczaków i trawę można kolorować, dobra, więc pokroimy sobie na, na niebiesko. Okej, czyli trawę nie koloruję, ale koloruję ten kamień, no spoko, może być. Arbuz, ciekawe jak będzie kolorował, na przykład na kolor y, żółty. Aha, czyli kolor arbuzy, no to jest dosyć, no może nie realne, ale są takie y, w internecie lifehacki, że po prostu y, kolor, jakby, galer-, jakby odcinacie arbuza i wsadzacie tam galaretkę, naprawdę takie podobne. E, no ale no, no spoko, no może być w sumie. Um, oraz mamy te, to, to, zobaczymy jak to wygląda. Aha, dobrze, ja myślałem, że to czarne będzie zmienione, a tu jest to, że y, to czarne zostaje i to się zmienia. Mm, troszeczkę jestem zawiedziony, ponieważ myślałem, że właśnie czarne będzie znikać, a zostawiać białe, a tu zostaje czarne. No, troszeczkę słabo, bo ten czarny troszeczkę nie jest za ładny. No przyznam, przyznajcie szczerze, ale lepiej, lepiej to by wyglądało właśnie, e, właśnie biało-zielone niż czarne i zielone. No ale trudno, tak zrobili, niezbyt za ładnie. Spodziewałem się czegoś ładniejszego. No i tak się to prezentuje tak naprawdę. Nie ma jakiejś filozofii ta aktualizacja. I na koniec sobie przejdziemy jakieś parkurki, zobaczyć jakie są tam w topce, bo dawno nie przechodziłem parkurów w top, więc sobie dzisiaj to zrobimy. Elik chce zobaczyć, jak obrywasz od wieży Tesli. Oj ty, ty! Słoniku, co ty robisz? Halo, halo. Czy ty jesteś niemiły? Niemiły słonik, no nie, nie, weź, ja cię chowam. Niemiły jesteś, ja mojego gliczusia ukochanego tu wezmę psiaczka, e, który ma już, uwaga, milion dziewięćset tysięcy, wow, dziękuję wszystkim serdecznie. Bardzo dziękuję wszystkim za właśnie pogłaskanie gliczusia, na pewno jest zadowolony z tyłu pogłaszczeni, tak, chyba tak. Mm, dobra, arbuz parkour, o jasna, ciasna, ale to jest arbuzowe. No dobra, przejdźmy sobie, czemu by nie. Ale oczopląców dostaję już, o Jezu, jakie lagusy, dobra. Okej, tutaj mamy kluczyki, dobra, spokojnie. Arbuzik, no fajny, taki kolorowy, spocz, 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 spoczko wygląda. Dobra. Okej, pogłaszczemy, pyk, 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 pyk. Dobra. U, uważaj. Nie! <clears throat> Hej, słodka pusingier, pozdrawiam serdecznie, pozdrawiam. Dobra. Ui, dobra, jestem. Okidoki.
Um, ja tak słabo gram ostatnio w parkoury, bo jakoś nie chcę mi się grać zbytnio w B S P. No co ja robię? <laughs> Więc naprawdę pokażę wam, jak być noobem w B S P właśnie w tym momencie, bo właśnie to teraz pokazuję, jakim jestem noobem jeszcze. Ja nie lubię tego, że często mam taki, mam takie alergie i po prostu kicham i to najgorsze. No Jezu! Muszę wydmuchać nos, bo nie wytrzymię. Dobra, lecimy znowu. Spróbuję tego teraz zginąć. Nie skacz, Mikalo, nie skacz, tylko tu musi tak ładnie przejść. Tutaj ładnie przechodź. O, tak, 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 tak. O, pięknie, dobra. Hop, o, galaretka. Siup, siup, galareteczka. Tak, pozdrawiam cię, Mirka, nagrywam. Tak, napiszę, nagrywam, żeby nie było. O, kluczyk. <gasps> No co to jest za parkour? No naprawdę już mnie denerwuje. No, dobra, ostatnia szansa, ostatnia szansa, bo naprawdę on jest niemożliwy. No w sumie tam pisało, że jest niemożliwy. No to czego się spodziewać? Dobra, wychodzę z tego parkouru, sorry, za trudny. Jak na moje umożliwości, możliwości to jest za ciężkie. Niemiecki czy angielski? Angielski. Yy, to jest taki parkour. Dobra, nie, nie, nie będę przechodzić. Nowe klo... O, nowe bloczki, zapraszam. Dobra, to wbijamy sobie, bo jak zapraszam, no to czemu by nie przyjąć oferty? O, tak, znaczy... Znaczy, ta, na, na przeglądarce nie wygląda to za ładnie, ponieważ y, są takie, takie szarpania. Ale jak wiecie, z różnych tam akcji youtuberów, czy tam nagrywali o aplikacji, o to jest opcja, żeby właśnie nie było takich poszarpań, na pewno tam wygląda ładniej. A, ale naprawdę prezentuje się to mega, tak, tak nietypowo, to nie? Bo, no, bo to jest różnica jakby postawić czarne, białe klocki, niż postawić takie coś, bo to jest jakby, bo to jest jakby jeden klocek, dwa kolory, więc wygląda to ciekawiej. Naprawdę bardzo fajne, takie, takie paski jak zebra, naprawdę, to takie zebrowe, naprawdę bardzo fajne. Albo takie Oreo w sumie, też bardzo dobra zrobić Oreo z tych tego, może zrobimy pod koniec odcinka, czemu by nie. Hmm, zrobić czy nie zrobić? Hmm, hmm, zrobić czy nie zrobić, nie wiem. Zobaczymy, może zrobimy, bo czemu by nie. Dawno nie robiłem prefabrykatów, to może coś się wykmini. Więc przechodzimy, łop, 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 hej, Nikuś, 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 dobra, pyk, pyk. Yy, o nie, dziurka, hops, jestem. Ła, takie drabinki, taki wzór. Dobra, dam radę. Jezu, Mikalo. Nie gin, prosimy ciebie, nie gin, Mikalox, bo tutaj będzie problem. Op, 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 op i op, op. O, dobra, super. Teraz tutaj. O, teraz kwiateczki są. Bardzo ładny ten parkour, naprawdę staranny, nie za trudny, taki... O, to fajne, nie widziałem takich kwiateczków, takich, taki wydaniu. Bardzo oryginalne, no chyba to jest prefabrykat. Ale nie patrzę teraz w prawe, nie, pre, prefabrykaty, bo, bo nie wiem, nie chce mi się patrzeć. Bo nie robię parkouru, bo mi się nie chce, albo nie mam po prostu czasu. E, o, to ładne. To jest naprawdę bardzo ładne. Mm, tylko szkoda, że tutaj to, to, tego żółtego nie ma tutaj, jakby to się połączyło, to byłoby naprawdę bardzo, bardzo jeszcze ładniej.
Ale to fajne te paseczki są, naprawdę bardzo fajne. O, to jest ładniutkie, wow. To wygląda jak taka piłka nożna, albo jak taki wzorek, naprawdę bardzo ładny. Taki jakby shuriken. <laughs> O, to też bardzo ładniutkie. Naprawdę. Ojoj, dobra. O, i meta, dobra, spoczą, spoczy. Zobaczymy, co mogę zrobić ten fabrykat Oreo, bo nie wiem, nie jestem e, najlepszy w takie rzeczy, ale spróbujemy. Hmm, no zróbmy sobie coś takiego, pyk, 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 pyk. <laughs> Ale to jest... Nie, to, to nie wyjdzie Oreo. Nie wyjdzie, chyba że da się odwrócić, to nie wiem. Nie wiem, nie sprawdzałem takich rzeczy. Nie, nie wyjdzie z tego Oreo, albo ja jestem głupi i nie umiem. No trudno. Więc dziękuję wam bardzo za oglądanie, wszystkim serdecznie za oglądanie tego materiału do końca. Łapka w górę, subskrypcja, no i pa pa!